A jak można pomóc emerytom, żeby pani była zadowolona? No trzynastka jest czternastka, pomaga to coś, czy coś jeszcze innego?
No na pewno, no. Powinna być trzynastka, czternastka w, w, po prostu w emeryturze. To by się waloryzowała co roku, a tak średnio.
Nie za dobrze. Trzeba oszczędzać jakoś?
Trzeba.
Na czym da się?
Na wodzie.
Czyli mniej pani zużywa, tak? Szybko się pani mniej
Aha, tak, na wodzie na pewno. Na prądzie też trzeba oszczędzać.
Czy co, zgaszone światło bardziej?
Tak.
Mniej ubrań jakichś takich... Nie,
Ubrań się nie kupuje bez mała.
wakacje, stać na jakieś rehabilitację.
Wakacje nie, działka na działce.
Na działce, czyli trzeba tak... Wakacje trzeba tak, żeby najmniej wydawać, tak?
Mhm.
Yy, coś miałem się zapytać, a darmowe leki są na przykład?
Są.
Pani otrzymała, tak?
Ale te, to, co jest y, niedarmowe, to bardzo dużo się wydaje na te leki, które potrzebne.
No ile pani wydaje na leki na przykład?
No dziś sto sześćdziesiąt złotych.
Miesięcznie.
To zależy.
Miesięcznie.
Nie, no to tak na dwa miesiące.
A na co pani najwięcej wydaje? Le, czynsz jakiś, jak to wygląda?
Czynsz, niewielkie mam mieszkanie, to nie jest zbyt wysokie, około czterysta złotych.
O, pani są dwie emerytury czy jedna w domu? Sama pani jeszcze?
Sama.
Sama. No to musi być ciężko mimo wszystko chyba.
Hmm.
A jedzenie też poszło w górę? No poszło, no bo sam...
Proszę. Je się to, co, co się lubi, po prostu nie wyrzuca się jedzenia.
I pani nie wyrzuca, tak? Pani stara się jakoś mrozić tam ten chleb, tak?
No, chleb do końca trzeba zjadać.
A jak można pomóc emerytom, żeby pani była zadowolona? No trzynastka jest czternastka, pomaga to coś, czy coś jeszcze innego?
No na pewno, no. Powinna być trzynastka, czternastka w, w, po prostu w emeryturze. To by się waloryzowała co roku, a tak dostajemy to.
Jak pani myśli, będzie ta trzynastka przez te cztery lata za koalicji? Za Tuska?
Zobaczymy. No, mogą włączyć do emerytury i to by było lepsze dla emerytów, bo by była waloryzacja.
A ta waloryzacja dwanaście procent wystarczająca jest od marca, co jest?
No taka wychodzi z, z urzędu i taka musi być. Nie, to
Inflacja, inflacja zjada to, jak pani myśli?
zjada inflacja. Było bardzo źle, zobaczymy, może będzie lepiej.
Dzieciom chcą zlikwidować pracę domową od jeden do trzech, jak pani to ocenia w podstawówce?
Nie wiem.
Powinno to być według pani?
Ja
Przepraszam, o szybkie pytanie. Ma jedzenie zdrożeć od pierwszego kwietnia o ten V A T. Słyszała pani, że ma zdrożeć?
słyszałam, no średnio.
Jak pani to ocenia? Średnio.
Będzie drożej wszystko, bo już zapowiadają podwyżki.
Czy pani się martwi? A, że prąd ma zdrożeć sześćdziesiąt procent od czerwca na przykład?
Nie, to niemożliwe aż tyle.
Znaczy zależy w jakim... Znaczy zależy od, zależy od...
W jakim przedziale, tak.
Zależy jakie kto ma mieszkanie i tak dalej, dom.
Uh-huh.
A jak się pani teraz żyje na tej emeryturze jeszcze? Wystarcza na wszystko, jak to wygląda u pani?
No wystarcza.
Dobrą ma pani emeryturę, czy...
Nie, ale muszę tak robić, żeby wystarczało.
Poniżej dwóch, powyżej mniej więcej ile pani tej emerytury ma?
No ponad dwa tysiące.
No, tak średnio, nie, nie za dobrze.
Niewiele. Średnio.
Trzeba oszczędzać jakoś?
Trzeba.
Na czym da się?
Na wodzie.
Czyli mniej pani zużywa, tak? Szybko się pani mniej...
Aha, tak. Na wodzie na pewno. Na prądzie też trzeba oszczędzać.
Czy co, zgaszone światło bardziej?
Tak.
Mniej ubrań jakichś takich, nie,
Ubrań się nie kupuje bez mała.
wakacje, stać na jakieś rehabilitację.
Wakacje nie, działka na działce.
Na działce, czyli trzeba tak, wakacje trzeba tak, żeby najmniej wydawać, tak?
Mhm.
Yy, coś miałem się zapytać, a darmowe leki są na przykład?
Są.
Pani otrzymała, tak?
Ale te, to, co jest y, niedarmowe, to bardzo